Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Teraz mam na sobie nowy wzór koszuli, czyli koszule, które już u nas często klientki, które kupowały, chwalą, wiedzą, że jest to świetny gatunek z mocno naturalnej tkaniny bawełnianej, dodatkowo jest tutaj lajkra. Nie będę mocno reklamować, ponieważ partia jest krótka, natomiast to, co chciałam Wam powiedzieć, to jest to bardzo dobry gatunek, bardzo przewiewny. I teraz koszula może być noszona z długim rękawem, tak jak mam tutaj pokazaną, specjalnie nie zapinałam. Klasyczna koszula z ciekawym takim ornamentem. Natomiast to, co jest istotne, ta koszula ma też takie podpięcia, czyli możliwość, ma pasek i jest tutaj możliwość zrobienia właśnie tutaj regulowanych rękawów. Jeżeli tak jak ja lubisz rękawy podpięte, możesz sobie podpiąć, już nie będę przedłużać, i możesz mieć koszulę właśnie taką z rękawem mm, przykrywającym łokcie. Zależy jak lubisz, zależy co lubisz. Jeżeli chodzi o koszulę, koszula występuje w różnych rozmiarach. Występuje od rozmiaru czterdzieści sześć, czyli czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt sześć. Ja mam na sobie rozmiar pięćdziesiąt cztery. Dla takiego porównania i informacji mam sto dwadzieścia osiem w biuście, mam sto trzydzieści cztery w biodrach i sto pięćdziesiąt dziewięć wzrostu. Przy, przy moim wzroście ona jest taka dłuższa, no taka osiem centymetrów dłuższa niż pachwiny. Więc jeżeli szukasz koszuli, która by była ciekawa i taka właśnie troszeczkę inna, no to ta koszula na pewno się sprawdzi, jest fajna. I jeżeli chcesz tą koszulę kupić, to musisz koniecznie do nas wysłać tutaj w komentarzu informację, że jesteś zainteresowana i najlepiej w wiadomości prywatnej już ustalimy, jaki rozmiar potrzebujesz. Pamiętaj, że zanim dokonasz zakupu, musisz się wymierzyć w biuście, w pasie i w biodrach na styk, bez dodawania luzu. My ten luz dodamy, ponieważ wiemy, jak mniej więcej, która tkanina, jak się poddaje i który rozmiar jest wskazany na przykład dla Ciebie. Ja też porównuję do siebie, czyli do moich wymiarów, jakie ja mam wymiary i jaki rozmiar jest odpowiedni dla mnie. Na przykład tutaj jest bardzo ta rozmiarówka adekwatna, czyli dokładnie taka mniej więcej jak ja noszę, czyli koszulę przeważnie kupuję pięćdziesiąt cztery, ponieważ jest to mała rozciągliwość tkaniny i żeby mi się potem tutaj guziki nie rozchodziły, zawsze staram się brać luźne, mimo że ona jest luźniejsza, to jest właśnie urok koszuli, więc ona nie ma być mega taka dopasowana. Także mam nadzieję, że wszystko powiedziałam, co ważne, także jeżeli masz pytania, to pisz, a ja jeszcze tylko podejdę, zobacz sobie ten element tutaj, taki jest ciekawy, także jeżeli chcesz, pisz komentarz, jesteśmy w kontakcie. Hej, hej!